Witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj tniemy gruszkę konferencję. E, tutaj macie pana od instruktażu tego cięcia.
Cześć, witam. Witam. Czekajcie, bo naprawiam kran, ale dobra, kij z tym. Tu macie wyciętą. dwa tysiące dwunasty rok, sadzenie. Tak to mniej więcej wygląda.
E, weź pokaż to, co zrobiłeś na tym drzewie, czyli to ułamanie, bo to nie wiem, nie wiem, czy wszędzie jest to stosowane.
Tutaj. Eee, ciekawa rzecz, ja to od lat stosuję, yy, nowy tak, bardzo ładny, ale idzie do góry. Ja go nacinam delikatnie piłeczką i go potem ktoś przywiąże i on sobie będzie rósł.
Tutaj zrobiłem przybliżenie. Czekajcie. Ostrość.
Tutaj zwróćcie uwagę, tu były grubsze od yy, harsztamu, od tu i tu, dlatego je żeśmy wyeliminowali, bo mamy zastępstwa. Młody, tu zobaczcie, młody, młody, tak, bo zabiera, zabiera soki, które idą do, do góry po prostu i, i to nie ma wtedy racji bytu.
No nigdy ta gałąź z dołu nie może być grubsza od, od, tej, od tej głównej.
Tu ciekawe wiązanie, bo tutaj nie, nie ma druta, zauważcie. Wbija się tutaj gwoździa, tu jest gwoździk. No i się te gałązki obniża na dół, żeby...
No tak, zawsze ten, ten, ta końcówka jest bez druta.
Tak. Te pierwsze cztery. O, ogólnie no co konferencja, zobaczcie. Masa ładnych pączków. Tniemy, ciach, ciach, ciach. Robota prosta, konferencja w ogóle... O, tu macie ten przykład. Bardzo ładny tak, ale jest, yy, jak ja to nazywam rakietę. Ja go delikatnie podcinam piłką. Delikatniutko, o. I go po prostu delikatnie łamię.
No i to będzie rosło. To, to na pewno będzie rosło.
I to, i to później zmieniam mu po prostu to, ten, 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 ten.
No tutaj z pewnością można powiedzieć, że to nie są książko... Nie, nie ma tutaj książkowego cięcia, jeżeli chodzi o, o te drzewa.
Nie ma.
Tutaj zależy na produkcji, więc, więc no trochę inaczej się to na pewno tnie.
A zobaczcie, ile my zostawiamy dwulatków. E, dwa lata, dwa lata, dwa lata, tylko ja je przycinam, nie? Jednoroczne przycinam zawsze w konferencji centymetr. Jednoroczne, czyli takie jak te, ten jest dwulatek, sorry. Ten przycinam, o, tylko centymetr, króciutko.
Krótko, tak, tak.
Tu jak mam tak naładowane i ten jest grubszy od, od yy, hard yy, sztama, ja go eliminuję, nie? Bo on jest za duży.
No nie ma co, nie ma co się tutaj bawić.
No, tak.
Po prostu jak tych, tych gałęzi i tak naprawdę jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o te drzewa.
Czasem problemem też jest wjeżdżanie do rajek, nie? Staram się, jak zakręcają to traktorami, jak zbierają to też, żeby to nie wystawało, nie?
No te pierwsze drzewo też to jest specyficznie zawsze się obcina.
No, także tutaj też będę musiał coś wymyśleć. Myślę, że tego też usunę. O, bo tu wystarczająca jest ilość tej gruszki. Ogólnie pogoda jest, nam dopisuje.
Także tutaj widzicie, to, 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 to jest wszystko wycięte, a tutaj będziemy ciąć.
Także tak to wychodzi. Tak. Mówię, dwa tysiące dwunasty, czyli mamy ma dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dziewięć lat tak ma to ma.
No dziewięć lat, osiem pełnych sezonów.
Jeszcze Łukasz na momencik chodź tutaj. Zdarza się w sadach coś takiego jak to sadzi parcel, że jest więcej drzewek zamówionych yy, niż miejsca. I zobaczcie tutaj.
Odległość tu, na moje oczy, metr minimum. A zobaczcie tutaj.
A tu są tak, jest po środku jest do, dodatkowo drzewo.
Tu jest pół metra. I teraz tu trzeba dobrze główkować, tu trzeba naprawdę dobrze główkować, żeby jakoś to miało ręce i nogi, tak? Nisko, cień, wycinam, tak? Ja robię tak do, do druta. Chyba że nie mam, no to wtedy szparuję takie, takie jednoroczne. Jednego tam sobie można szparować. Ale zobaczcie, jak to jest, tu jest ciasno.
No tu są małe odległości, ale to owocuje, no tylko no, trzeba to też dobrze przyciąć, bo za bardzo te gałęzie jedna na drugą nie mogą zachodzić.
Tak. Tutaj zobaczcie, jak tutaj dojść, to, yy, to poplukać. Czyli wytnę jednym cięciem. Tego później ktoś sobie przytnie na dół, o.
No w teorii przynajmniej.
W teorii tu, zobaczcie, jeden nowy. Tu będę miał drugiego nowego, też go zostawię. No i tutaj zrobię czubek, cyk.
No właśnie, to czekajcie, jeszcze wam tutaj pokażę. Są, są dwie techniki przypinania, czyli mamy takie klipsy, albo po prostu mamy, mamy, mamy sznureczkiem.
Tak. Gumka. Czarna gumka. Yy, klips kilka lat łamie się od mrozu, od, od słońca.
No i też drzewo rośnie, to nie pracuje.
Tak.
Jeżeli chodzi o, o ten sznurek, to, to to będzie się powiększało.
Tak. Yy,
I tutaj tak samo widzicie, ktoś musiał mieć przygodę, se, se, sekator z, z drutem albo traktorem i, i jest to tutaj naprawione.
tak. Sekator, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Jeżeli w tym sezonie będziemy naprawiać, a pewnie będziemy, to również wam to nagramy.
Tu jest, o, tutaj ciekawa, ciekawa sprawa, zobaczcie. E, drut się poluzował. Od ciężaru podejrzewam od wiatru gruszek, bo było ich bardzo dużo w tym roku i trzeba będzie ten drut naciągnąć.
No, wypadałoby, bo od betonu do betonu jest to wszystko przechylone.
Bo tutaj, o, wszystko zobaczcie, wszystko jest luźne. Tak, zobaczcie, jak przyjdzie produkcja, nie tylko
No tak, bo to są jeszcze puste drzewa, tak?
dwadzieścia kilo na jednym. Zobaczcie, jaka, jaki to jest ciężar.
No.
Raz, a tu jest, dlaczego tak się stało? Zobaczcie. Odległość ta, jeszcze raz powtórzę się. A ta odległość.
No jest po prostu dużo, dużo tych drzew, było dużo gruszek i się przechyliły.
Tak. Dużo. O, to tyle by było z konferencji. Bardzo fajna robota.
Da.
Pozdrowienia z pracy.
Pozdrawiamy wszystkich, trzymajcie się, na razie.